Dzień dobry, mój drogi fizjoterapeuto. Zapraszam Ciebie dzisiaj wyczuć swoje krocze. Weź, kochany mój fizjoterapeuto, swoją dłoń, którą palpujesz swoich pacjentów, a dzisiaj wypalpujesz samego siebie. Usiądź sobie właśnie na krocze i chcę, żeby Twój e, środkowy paluszek znajdował się na środku ścięgnistym. Będę to ba- bardziej opowiadać dla kobiet, czyli postaraj się wyczuć to miejsce między pochwą a odbytem. I teraz e, możesz ogólnie sobie usiąść w tej tak zwanej pozycji neutralnej, e, możesz sobie delikatnie miedniczkę dać e, do przodu, jeżeli ogólnie będziesz w tym czuć się po prostu bardziej wygodnie. Tutaj po prostu ważne, żeby ta pozycja dla Ciebie była taka Twoja naturalna. Zamknij oczy i chcę, żeby teraz zrobiłeś bardzo taki mocny, konkretny kaszel. <coughs> Możesz pokasłać, możesz po, <coughs> po, nie wiem, pokichać, możesz głośno się pośmiać. I teraz chcę, żeby ogólnie sobie poczułeś, co czujesz pod swoją ręką. Prawdopodobnie poczułeś ogólnie jakiś ruch, że twoje krocze delikatnie odbiło się na twoją dłoń i wróciło, odbiło się i wróciło. Jeżeli teraz nagle masz wrażenie, że nie poczułeś niczego, tak też może być, ale wtedy akurat moim zdaniem to bardzo dobry taki dzwoneczek, żeby może zwrócić się do fizjoterapeutki uroginekologicznej. Zostając w tym samym miejscu, zamknij oczy i po prostu postaraj się wykonać taki ruch, jakby chciałeś swoją pochwą em, podnieść tampon w górę, czyli chcesz zaciągnąć ją do góry i puścić. Znowu zaciągasz do góry i puszczasz. Też niektórzy z Was mogą wyczuć, że niby guz kulszowy prawy, guz kulszowy lewy delikatnie się złączyły, ale oczywiście nie każdy ma taką dobrą percepcję swojego własnego ciała, ktoś może to wyczuł, ktoś nie. Idealnie oczywiście, jeżeli też to poczułyście. I spróbujemy to jeszcze raz. Próbujemy unieść nasze, naszą pochwę na środek ścięgnisty do góry i puścić. Jeszcze raz unosimy i puszczamy. Jeżeli ten skurcz Tobie poszedł bez problemu, to spróbujemy sobie do tego skurczu dodać oddech. Zrób teraz spokojny wdech, postaraj się rozluźnić krocze swoje, żeby leżało Tobie na dłoni, a na wydechu podciągnij środek ścięgnisty w kierunku do głowy. Na wdechu rozluźnij, czyli jak taka chusta, twoje krocze się rozłoży na twojej dłoni, wdech, a na wydechu środek ścięgnisty unosi się do głowy. I zadaj sobie pytanie, czego ja teraz doświadczyłem? Prawdopodobnie niektóre z Was poczuły, ok, faktycznie, jak ja teraz robię na wydechu, to mam wrażenie, że ten ruch mojego dna miednicy jest bardziej mięsisty. To jest akurat bardzo dobry feedback. Jeżeli jakaś część z Was totalnie nie poczuła tego skurczu, albo na przykład miałyście problem, żeby zrobić taką koordynację oddechową, to znowu super, jakby Ty fizjoterapeuto udałeś się do fizjoterapeuty uroginekologicznego, który zbada Twoje dno miednicy, czy faktycznie funkcjonuje w taki sposób, jakbyśmy chciały. Następnie zróbmy sobie znowu ten sam skurcz, zrób sobie wdech nosem I na wydechu podciągnij dno miednicy do góry i przytrzymaj na górze, oddychając. I licz sobie raz, dwa, cały czas trzymasz trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i puszcz. Jeżeli na tym etapie poczułeś, że ok, zrobiłem napięcie, ale już tak naprawdę na drugiej sekundzie to napięcie u mnie już zrobiło się takie o wiele lżejsze, już moje krocze opadło, to prawdopodobnie Twoje dno miednicy nie jest wystarczająco e, dobre w skurcz wytrzymałe. Można byłoby sobie również na tym etapie popracować. Jeżeli zauważyłeś na przykład, że nagle zrobiłeś tą aktywację, przytrzymałeś na górze, ale w tym całym drżesz, to również świadczy o tym, że może gdzieś tam Twoje dno miednicy jest zbyt słabe i fajnie byłoby tak samo sobie zapoznać się z tym tematem bardziej szczegółowo. Teraz wyobraź sobie, że na Twoim kroczu leży taka malusieńka piłeczka do ping-ponga, tak od góry, więc ona jest lekka, nie potrzebujesz bardzo dużego wysiłku, ale będziesz chciała teraz swoim kroczem zrobić taki ruch, jakby chciałaś podbić tą piłeczkę do góry, czyli swoim kroczem hop, podbiłaś, puściłaś, podbiłaś, puściłaś, podbiłaś, puściłaś, podbiłaś, puściłaś. Ruch ten wygląda tak, jakby teraz swoim dnem miednicy coś szybko wzięłaś, a potem odpuściłaś. Wzięłaś i odpuściłaś. Spróbujmy to sobie jeszcze raz. Hop, podbiłaś, puść. Hop, podbiłaś, puść. Hop, podbiłaś, puść. Hop, podbiłaś, puść. W taki sposób my sobie możemy sprawdzić, czy nasze dno miednicy potrafi wytworzyć skurcz szybki. Do, idealnie, jeżeli to zrobisz dodatkowo jeszcze z głosem, ponieważ akurat bardzo często z głosem u nas jest bardzo duży wzrost ciśnienia śródbrzusznego. Jeżeli znowu tutaj zauważyłaś, że nie rozumiesz ogólnie, jak ten szybki skurcz zrobić, nie jesteś pewna, czy ogólnie to zrobiłaś dobrze, albo na odwrót, twoje dno miednicy zamiast tego, żeby kierować się do góry, zaczęło jakoś tobie mocno wypierać na dłoń. Powtórzę się jeszcze raz, byłoby dobrze, żeby udało się do fizjoterapeutki uroginekologicznej. No i sobie zrobimy jeszcze ostatni raz, zrobimy sobie wdech nosem. Na wydechu unieś swoje dno miednicy do góry. Pomalutku go odpuść i posłuchaj, czy ty dobrze czujesz, jak twoje dno miednicy lekko i przyjemnie się rozpływa na twojej rączce, bo akurat chcesz podczas badania dna miednicy czuć nie tylko aktywację, ale dodatkowo chcesz również odczuwać rozluźnienie. No i teraz, kochany fizjoterapeuto, zadaj sobie pytanie, jak każdy z tych punktów u Ciebie wykonywał się lekko, bez problemu. Może niestety któryś z punktów było Tobie dosyć ciężko wytworzyć. Wtedy Numer raz. Jeżeli jednak miałeś jakieś komplikacje, zapraszam Ciebie na kurs Fundamenty Terapii uroginekologicznej, gdzie my tak naprawdę każde z tych, z tych ćwiczeń rozkładamy na czynniki pierwsze, omawiamy, w jakich sytuacjach Twoja pacjentka może nie umieć tego skurczu wystarczająco dobrze wytworzyć oraz jakie konsekwencje ogólnie z tego ona również może mieć. Sprawdzamy sobie już bardziej dokładniej nasze dno miednicy, wykorzystując bardzo popularną, taką ustandaryzowaną skalę PERFECT, ale jeżeli na przykład sam dla siebie to badałeś i poczułeś, że kurczę, no próbuję, a tam nikogo w domu, to bardzo proszę, udaj się do, do fizjoterapeutki uroginekologicznej, bo może to akurat będzie bardzo dobry punkt na wyjście do Twojej terapii. Jeżeli dodatkowo zauważyłeś, że w Twoim gabinecie jest bardzo dużo pacjentek, które mają problemy z nietrzymaniem moczu, z bólem podczas współżycia, z bolesną menstruacją, to uwaga, kochany fizjoterapeuta, przyjdź na kurs Fundamenty Terapii Uroginekologicznej, gdzie my właśnie dokładnie omawiamy, jak z każdym z tych przypadków pracować, tak żeby również Twoja terapia mogła jak najlepiej i w jak najszerszy sposób, bardziej holistyczny pomóc Twoim pacjentkom w Twojej pracy. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.